To Stachowska, Wasz profesor odżywienia. Dzisiaj powiemy o wzdętym brzuchu. No to jest niestety coraz częstszy problem. Widzimy, że tych pacjentów jest bardzo dużo i szereg moich pacjentów mówi tak: wstaję i mam brzuch płaski, wypiję wodę i brzuch zaczyna być wzdęty, zaczyna przypominać balon. Co wtedy należy robić? Przede wszystkim nie wolno takich sygnałów pomijać czy ignorować. Jeżeli one się powtarzają, to należy pójść do lekarza, który najprawdopodobniej wyśle Państwa na test oddechowy w kierunku wykrywania przerostu bakterii w jelicie cienkim. Niestety coraz częściej spotykamy się właśnie z tym schorzeniem, które wynika i zawsze wtedy jest, jeżeli mamy różne choroby współistniejące. Na przykład bardzo często dotyka osób z Hashimoto. Jest bardzo wiele w tej chwili kobiet szczególnie, które mają Hashimoto. Część pacjentów z niealkoholową chorobą stłuszczeniową wątroby, pacjenci po operacjach jelit, pacjenci, którzy przyjmują w sposób długotrwały leki, szczególnie inhibitory pompy protonowej, czyli te leki, które mają zmniejszyć kwaśność żołądka. I wiele, wiele jeszcze innych chorób, na przykład taka celiakia, która jest bardzo uporczywa i trudna do, do leczenia, pomimo leczenia żywieniowego są objawy. Trzeba tam podejrzewać, że niestety może być SIBO. Ale teraz tak, ta diagnostyka SIBO nie jest wcale jakaś bardzo kłopotliwa. Ona opiera się na detekcji y, dwóch gazów, które są w wydychanym powietrzu, a mianowicie wodoru i metanu, albo czasami jest tylko detekcja wodoru, to zależy od testu. Jeżeli będą chcieli Państwo więcej y, o tych typach testów, proszę napisać, ja chętnie opowiem. Natomiast y, co dalej? Jeżeli taki wynik będzie dodatni, ewidentnie tam będzie potwierdzone SIBO, to wtedy lekarz wypisze leki. Tymi lekami są antybiotyki, ale tym antybiotykiem podstawowym dla leczenia SIBO jest rifaximina. Jest taki antybiotyk, który nie wchłania się z jelit do organizmu, zmniejsza populację bakterii, których jest po prostu za dużo w jelicie cienkim. Tam powinno być ich mało, bo one tam mają tylko nam pomagać w różnych funkcjach. Natomiast jak jest ich za dużo, to one nas okradają, okradają nas z substancji odżywczych, dlatego też osoby z SIBO bardzo często są niedożywione i bardzo często mają duże niedobory, szczególnie witaminy B dwanaście. I teraz po takiej kuracji ryfaksyminą albo kombinacją dwóch antybiotyków pacjenci zwykle, tam jest bardzo dużo poprawa, te wzdęcia ustępują, ale pamiętajcie, że równolegle powinna iść dieta i powinna iść probiotykoterapia. Czyli trzeba iść do, probiot- do dietetyka, dietetyk zaordynuje dietę, tą dietą jest dieta low FODMAP i zaordynuje probiotyki. Jeżeli będziecie chcieli wiedzieć, co to jest tak zwany zespół wewnętrznego autobrowaru, czyli że możemy naprawdę nie pijąc alkoholu, alkoholu ten alkohol produkować, napiszcie, powiem o tym jutro.